Siemano, witajcie, tu Sido. E, to jest taki um, speed art e, i będę robił właśnie um, awatar dla Hakena trzy pięć pięć, coś takiego, <laughs> P L. Sorry, że nie pamiętam niku. Ale oto tak wygląda jego ten e, e, cały cała minecraftowa buźka e, i on chciał, żebym mu zrobiła awatar. Jak chcecie też, żebym wam zrobił awatar, to napiszcie mi na prywatną wiadomość, bo tak naprawdę to mi z pięć minut takie coś się zajmuje, więc mogę takie coś robić. Jak chcecie coś podobnego, to piszcie oczywiście. No, chyba tak zostawię. Czy coś mam do powiedzenia? Troszkę tak męczyłem się tak naprawdę, co zrobić, bo pierwszy, pierwszy raz jak zaczynałem, to próbowałem robić to na sto na sto i to, to wszystko takie y, spikselowane wyszło i to nie wyglądało ładnie, y, więc postanowiłem to zrobić pięćset na pięćset i mam nadzieję, że będzie mógł wgrać sobie to na, na YouTube'a. Mm, troszkę mały mi wyszedł y, napis, ale myślę, że to nie będzie jakikolwiek jakiś tam problem. No i dobra, dzięki, że oglądacie. Mam nadzieję, że wam się spodoba i pamiętajcie, że jak chcecie taki um, awatar, to piszcie mi. Też mogę zrobić tło, intra nie, bo to jest za dużo czasu i mi się nie chce tego ogólnie uczyć. Wolę sobie tak robić, rysować czy coś. Nie rysować, tylko robić coś w Photoshopie. Dzięki, że oglądaliście. Cześć.